No Boże, cześć! Kręcę ten odcinek po raz czwarty, ale coś... Mam nowego nagrywacza mojego. Hypercama, ale coś mi nie idzie. Mam błędy i sorry za tę słabą grafikę. Ale przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj nauczymy się wgrywać teksturpaki. A więc tak, wchodzicie w swojego teksturpaka, jakiego ściągnęliście. Wchodzicie start, uruchom, wpisujecie procent app data procent. Jak mówię coś bez sensu, to nie zwracajcie na to uwagi. Dzięki. Wchodzicie w .minecraft, texture packs i zgrywacie tego swojego texturepacka do texture packs. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Powinno wam działać, jak nie działa, to piszcie w komentarzach, nie wiem, mówcie, mówcie. No dobra, więc nara.